Witam wszystkich w drugiej z dwóch części o wiatrakach. Znowu moje niedopatrzenie z tym wiatrakiem, z logo, ale lecimy dalej. Piękne kolory, piękne niebo. Myślę, że przeniesiemy się w inne miejsce. Te wiatraczki niszczą moje logo, a na to sobie nie mogę pozwolić. Także lecimy do parku. Zobaczmy, jak to wygląda z innych rejonów. Pięknie, kolorowo, zielono. I to oczywiście u nas w Polsce. Zobaczmy w przyspieszonym tempie. Wiatraczki. Jest burza, zatem uciekamy z niewyobrażalną prędkością. Chciałbym w tym momencie dedykację dać tutaj dla osób, które dały mi osobiście takie pochwały odnośnie dźwięku, voice'a, echo, tak? Po filmie Masztu Mickiewicza osobiście usłyszałem naprawdę miłe słowa. To, że nie idę za tłumem, że robię coś po swojemu i że naprawdę to wychodzi. I to jest moją motywacją, także podziękowania. I nie zawiodłem się, jednak oryginalność to oryginalność. Nie pójście w ślady gdzieś tam w większości, że tak powiem. No i dlatego lecimy dalej, lecimy po parkach, zwiedzamy, opowiadamy. Co my tutaj widzimy? No, rejony warte zwiedzenia, ptaszek przelatujący. Słuchajcie, tworzę coś nowego, już nie sam. Będzie to film akcji, natomiast tu będę prosił, jeżeli ktoś jest zainteresowany, o kontakt prywatnie. W komentarzach nie będę tutaj dawał informacji, są to różne sceny, trochę inne niż tutaj. Także jako taka ciekawostka to wrzucam. Oczywiście o tych filmach nie zapomnimy i będziemy to nadal realizować. Przypominam tutaj o jakości 4K. Telewizor na telefonie wyższa jakość, ale na telefonie to nie ma sensu, to niewiele zobaczymy. Naprawdę wiele szczegółów ucieka. Także mocno polecam jakieś inne urządzenia. Jeszcze raz, tak jak w poprzednim filmie. Piękny zachód z powiększeniem, z zoomem, tak? Użytym kolory. No myślę, że było warto. Dlaczego mówiłem, że ostatni film o wiatrakach? Dlatego, że będą inne. To nie jest koniec, to jest początek. Ten film tutaj ma też ukazać zachód słońca, troszeczkę inne ujęcia.
Dlatego może jeszcze kiedyś się pojawi, jeżeli pojawi się jakiś nowy pomysł. Może wiatraki w nocy. Tak głośno myślę. No i widzimy kogoś po lewej stronie. Słuchajcie, tym akcentem was żegnam z tym pięknym zachodem. Z podziękowaniami.